Dobrym mówcą publicznym wcale nie trzeba się urodzić. Badania pokazują, że są konkretne czynniki, które można zmierzyć, które wpływają na to, jak dobrze jesteśmy odbierani przez naszą publiczność. Pani Maegan Stephens przeanalizowała ponad 100 tysięcy wystąpień publicznych i wyciągnęła z nich 7 najbardziej istotnych, najbardziej kluczowych punktów, najbardziej kluczowych elementów, które najbardziej wymierny efekt miały na to, jak było ono odbierane i jak ludzie postrzegali tych mówców, którzy przed nimi występowali. A ja teraz tymi 7 rzeczami podzielę się również z wami. Pierwsza rzecz to twoja audiencja, twoi odbiorcy to zawsze najważniejsza osoba podczas prezentacji. Pamiętaj o tym, przygotowując każde wystąpienie. Pamiętaj o tym, na czym najbardziej zależy twoim odbiorcom. Jeżeli są to osoby, które na przykład są zainteresowane w otwieraniu swojej własnej przedsiębiorczości, to nie mów im o tym, jak dobrze wypadać na rozmowie kwalifikacyjnej. Dopasuj przekaz do tego, przed kim będziesz występować. Treść twojej prezentacji zawsze jest ważniejsza niż jej forma. To oznacza, że nieważne jak dobrze występujesz, musisz mieć coś do przekazania. Musisz przekazać konkretną wartość, żeby ktoś zobaczył w tobie naprawdę dobrego mówcę. I jedna bardzo ważna rzecz, którą często robią ludzie, którzy występują na scenie, przemawiają w ten sam sposób, jakby pisali. Tak jakby czytali zdania pisane po prostu do swojej audiencji. A chodzi o to, żeby zdania były właśnie znacznie krótsze i znacznie bardziej konkretne. Dlatego nie mów w ten sam sposób, co piszesz. Trzeci punkt. Zwiedz, jak bardzo istotny jest początek i koniec. Osoby, które zaczynają prezentację w stylu dzień dobry, nazywam się X, powiem Państwu dziś o Y, robią ogromny błąd, ponieważ z Twojego wystąpienia osoby zapamiętają prawdopodobnie trzy rzeczy. To, co powiesz na początku, może jak będziesz miał szczęście, jedną rzecz ze środka i to, co powiesz na końcu. Dlatego bardzo mocno wykorzystaj te momenty w swojej prezentacji. Powiedz na początku coś najbardziej szokującego, najbardziej istotnego i tym samym zakończ. Środek jest naprawdę trudny do zapamiętania i ludzie, jeżeli będziesz miał szczęście, jak powiedziałem, może wyciągną z niego jedną rzecz. Dlatego pamiętaj, najlepsze i najbardziej smakowite kąski zostaw na początek i na koniec. Czwarty punkt, który jest <laughs> najprostszy i najczęściej pomijany. Daj sobie czas na próby. Kiedy masz wystąpić za tydzień, to zacznij ćwiczyć już teraz. Już teraz stwórz sobie konspekt, już teraz wystąp sobie, nawet bez konspektu. Zobacz, ile czasu mówisz o tym po prostu z głowy. Musisz dać sobie czas na przećwiczenie swojego wystąpienia, bo inaczej nie będzie ono za ciekawe. Piąty punkt. Zachowaj swój autentyczny styl na scenie. Wiele osób chce udawać innych mówców, w jakiś sposób ich naśladować. To jest niemożliwe.
Znajdź swój autentyczny styl, którego nikt nie będzie mógł podrobić i trzymaj się go, nie staraj się naśladować. Oczywiście możesz wzorować się swoją gestykulację, modulację głosem na podstawie innych mówców, ale znajdź swój styl, którego będzie autentyczny dla ciebie. Nie udawaj innych osób. Szósty punkt to nagrywaj się. To jest niesamowita wartość. Wideo feedback i oglądanie siebie samego podczas wystąpień. Nagrywaj swoje próby, nagrywaj swoje wystąpienia i potem spójrz na to i oceniaj siebie. To właśnie robimy w Leaders Academy, w naszym klubie, w którym uczymy się przemawiać publicznie. Bardzo Was serdecznie do niego zapraszam. Link będzie na pewno w opisie. Kiedy widzisz sam siebie, możesz dać sobie najbardziej wartościową informację zwrotną. W końcu możesz zobaczyć, co ty tak naprawdę robisz na tej scenie. Bardzo mało osób ma taką szansę, żeby zobaczyć siebie, kiedy przemawiają. Dlatego ogromną wartością jest nagrywanie swoich wystąpień i później możliwość odtworzenia ich. I siódmy punkt to śledź swój postęp. To znaczy, zachowuj wszystkie prezentacje, zachowuj swoje nagrania, zachowuj swoje notatki. Staraj się cały czas śledzić, jaki jest twój postęp, co wcześniej robiłeś. Zbieraj feedback, informację zwrotną od ludzi, co robiłeś dobrze, co było fajne, czego powinieneś robić mniej, co było do poprawy. Zwracaj na to uwagę i śledź swój postęp, patrząc przez pryzmat tego, co było, co jest i tego, co chciałbyś, żeby było. Mam nadzieję, że wykorzystasz czas, który pani Maegan Stephens poświęciła na zbadanie tych 100 tysięcy wystąpień publicznych i wyciągniesz wnioski z tych 7 porad. Jeżeli chcesz więcej wideo o tym, jak lepiej przemawiać na scenie, koniecznie subskrybuj ten kanał, napisz mi komentarz, czy masz jakieś swoje rady, jakieś może ty masz problemy, czy też wyzwania z występowaniem publicznym. Koniecznie zawrzyj to w komentarzu, polub to wideo, podziel się ze znajomym, który mógłby z tego skorzystać. Znajdź mnie na Facebooku, żeby być na bieżąco z takimi filmami. A my widzimy się już w kolejnym wideo za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!